Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery Freiburgiem. Zaczynamy od meczu z Schalke, wystawiliśmy mocno rezerwowy skład, no i zemściło się to na nas już na początku pierwszej połowy, bo przegrywaliśmy 1-0. Na szczęście Tammy Abraham po dośrodkowaniu Aznu wyrównuje w 13 minucie, ale później biliśmy głową w mur. Masa sytuacji, masa okazji, nic z tego nie było. 90 minuta, Baturina do Espeso i ten chłopak ratuje nam 3 punkty. 26 strzałów, 11 celnych, ponad 3 expected goals. No jeszcze była czerwona kartka dla Schalke i my wygrywamy po golu w 90 minucie. Ale jak istotny ten gol był, okazało się dopiero po meczu, bo Bayern przegrywa z St. Pauli. Bayern traci punkty w Hamburgu 3-2, ale spójrzcie na ich kondycję. Oni są wykończeni, oni nie mają kim grać, no taka jest prawda. Musiala, Olise, Casado, no to oni już są, oddychają rękawami pewnie w 60., 70 minucie, no i Bundesliga się robi znowu ciekawa. Robi się ciekawa z tego względu, że my mamy straty 3 punkty do Bayernu na 9 kolejek przed końcem, ale Eintracht i Bayer Leverkusen tracą do nas też tylko 6 punktów, a my z Bayerem Leverkusen zagramy następny mecz w Bundeslidze na wyjeździe. Mamy też Eintracht, mamy też Dortmund jeszcze. No kilka tych meczów takich z mocniejszymi rywalami właśnie jak Leverkusen, Eintracht, Dortmund, FC Köln na wyjeździe, które jest piąte. No tutaj te trzy mecze będą bardzo istotne. Ale to co dzisiaj? Dzisiaj przed nami rewanż z Juve i wyjazdowy mecz z Bayerem Leverkusen. Te dwa mecze obejrzymy sobie wspólnie na żywo z komentarzem. Dlatego bardzo interesujący, bardzo ciekawy odcinek się zapowiada. Mam nadzieję przynajmniej, że to wszystko ułoży się po naszej myśli, ale no jak będzie, no to zobaczymy, no bo to dwa zespoły jakościowe, dwa klasowe zespoły, Juve u siebie, no następnie wyjazd na Leverkusen. Ciężko, może być ciężko. Zerkam sobie tutaj na tych zawodników, jak oni wyglądają. Tutaj Samuris, też ciekawy napastnik. Savvas Samuris, determinacja, dobry fizycznie, dribbling, wykończenie akcji. Lewoskrzydłowy bądź środkowy napastnik. Jest wypożyczony ze Stuttgartu. No. Lamine Yamal, plotki odnośnie transferu do PSG. PSG chce sobie tutaj, widzę, Zapewnić usługi Lamina Yamala. Haha, ależ ten chłopak się rozwija, ależ ten chłopak idzie w górę. Piękny, piękny to jest transfer. Ani przez moment nie zwątpiłem, że jest wart wpłacenia tej klauzuli. Od samego początku wiedziałem, że chcę to zrobić. Żadnych tam negocjacji, żadnych dyskusji. Bierzemy, mówię go od razu. Dordewicz też. Dobrze, dobrze, dobrze się wstrzeliliśmy w te transfery. Spróbujmy tutaj, pójdźmy za tymi poleceniami, radami, tak może bym powiedział, trenerów. Gutierrez, napastnik kolejny, Ander Gutierrez. Dribbling, wykończenie akcji, gra głową. 27 milionów. Abraham może po sezonie odejdzie i wtedy taki Ander Gutierrez byłby, myślę, kapitalnym wzmocnieniem. Determinacja, perfekcjonista. Dobra, ja sobie go dodaję do listy życzeń top. Ho, podoba mi się ten napastnik tak, że jest Hiszpan, Espeso, Gutierrez i Kusiasare albo Viper. No wygląda to całkiem interesująco, całkiem ciekawie, jakbyśmy grali na trzech napastników. Przejdźmy już do rewanżu, do tego co najważniejsze, bo nie ukrywam, że mecz z Juve jest najważniejszy w tym odcinku. Nie możemy tutaj przegrać. Weźmy 0-0, zróbmy i to starczy. Sangowski, Leandro kontuzjowany, no to Matthias Ginter, tu potrzebujemy doświadczenia. Nie możemy kombinować. Miretti, tak. Miretti. Następnie. Zaufajmy Baturinie czy Steve Charles? Baturina czy Charles? Dobra, Baturina ostatnio w dobrej formie, dobrze też trenuje. Z lewej strony oczywiście Tom Kraus. Jako ofensywni Ouedraogo. No słabsza dyspozycja ostatnio. Ibrahimowicz, skrytykujmy go. Krytykujmy go za słabą formę. A nie przejmuj się. No dobra, to fajnie go skrytykowaliśmy, ale dobra, no tam coś mu powiedzieliśmy. Podnieśliśmy go może na duchu w ten sposób. Czy tak to ma wyglądać? No tak to ma wyglądać. Tak mi się wydaje. Kraus, Miretti, Ginter w nie najlepszej formie, ale też nie jest jakaś forma tragiczna. Espeso, Ouedraogo, Viper. Nasza trójka w ataku. Zgłaszamy zespół. Przechodzimy do tego spotkania, no i liczymy na korzystny wynik. Nie ma się co tu oszukiwać. Juventus w składzie Messier, Gelert, Gatti, Bremer, Cambiasso, Locatelli, Koopmeiners, Douglas Luiz, Mbeumo, Glouk i Vlahovic. Wraca Duszan Vlahovic.
Musimy do maksimum wykorzystać przewagę swojego boiska. Wielki mecz, wielki rewanż z Juve. Vlahović, ale on jest, no widzę, że po tej klepsydrze takie, że jest chyba trochę zmęczony, ale na pewno będzie groźny. Na pewno będzie groźny, na pewno będzie niebezpieczny. No tak, jest ewidentnie kondycyjnie nie jest przygotowany na 100% do tego meczu, ale Sangowski jest żółta kartka. Nie lubię tych żółtych kartek tak na samym początku, w pierwszym kwadransie, bo potem cały czas zerkam, cały czas się delikatnie stresuję. Aha, my teraz nie możemy ich zachęcać. No tak, no bo wygraliśmy pierwszy mecz i teraz oni będą wielce oburzeni. Espeso, rzut wolny. 26 minuta, krótko do Baturiny. Espeso. Za chwilę to przyspieszymy. Espeso. On potrafi dograć. Viper! 1-0! 1-0, Nelson Viper. On cały czas to ma, on to ma. Tego nie zatracił. Kusi Asare przyszedł do zespołu, naciska na tą pozycję numer 1 na środku ataku, ale Espeso no, prezentuje genialną formę w najważniejszym momencie sezonu, właśnie od marca, te 3 miesiące, marzec, kwiecień i maj. W tym okresie jest niezwykle istotna forma naszych graczy kluczowych, a takim graczem stał się 18-latek Dawid Espeso, wykłada piłkę do Vipera i prowadzimy 1-0. Juve musi strzelić 2 gole. Żółta kartka, żółta kartka dla naszego fałszywego napastnika, ale no, o ile o niego się aż tak mocno nie boję, żebym tego nie powiedział w złą godzinę. Miretti, dośrodkowanie, ale tam Bremer świetnie gra głową. Baturina! Ależ to było niebezpieczne uderzenie. Prowadzimy 1-0, prowadzimy jak najbardziej zasłużenie. Jestem zadowolony. Tak, trzeba ich chwalić. Jak grają dobrze, trzeba chwalić, ale zmienimy na pewno Sangowskiego. Augustin Giaj. Może niech on zagra na wsparciu. Ouedraogo. Kurczę, no kiepski mecz znowu tego Ouedraogo. 6,60, ale jeszcze zostawmy tak jak jest. Nie zmieniajmy za wiele, żeby nie zdezorganizować naszego zespołu. Yildiz wchodzi, który też jest zmęczony. Zobaczcie na Walachowicza. No przecież on nie ma sił. Ale Yildiz, dośrodkowanie. Uwaga! Atubolu, no chłopie, nie możesz popełniać takich błędów. Tylko cud nas ratuje, że Gatti nie strzelił, albo może ten ostry kąt. No, fatalne wyjście do tego dośrodkowania Atubolu. No lepiej, żeby mnie nie drażnił, bo Zajmen jest cały czas na liście życzeń. 69 minuta, 20 minut do końca. Rote też z żółtą kartką. Zróbmy kolejne zmiany. Rote a znów za niego Baturina, który też jest zmęczony, Steve Charles. Ale może Charles nie gra na wsparciu.
Mamy jeszcze jedną zmianę. Zachowaliśmy sobie ostatnią zmianę. Ildis, ale tam był na spalonym. Był Ildis na spalonym. Ostatni kwadrans. Jesteśmy tak blisko. Juventus nie oddał ani jednego celnego strzału na bramkę. Puśćmy jeszcze Asare, czemu nie? Na środek ataku. Dograjmy to spotkanie do końca. Czystym kątem byłoby pięknie. Aznu, Kraus. Dośrodkowanie będzie na Asare. Tak, Asare. Ach, przegrał. Wow, ktoś wygrał z nim główkę. Kraus potrafi uderzyć. Poprzeczka. Asare. Gol! 2-0. Sędzia widział gdzieś tam spalonego, ale czy ten spalony był? Nie wiem, za chwilę się dowiemy. Tak, był na spalonym Asare, nie wierzę, ależ uderzenie Krausa. Potężnie huknął, poprzeczka, no był ewidentnie, wyraźny, nie zauważyłem tego. Meslier tego nie obronił, no nie mógł tego obronić. Ale to nie ma większego znaczenia. 4 minuty do końca. Wygrywamy Kurczę, pieczone, jeszcze nie wygrywamy. Bremer, Gatti, Piras, Piras, dośrodkowanie, Ildis, poprzeczka. Wygrywamy drugie spotkanie z Juventusem. Jesteśmy w ćwierćfinale, jesteśmy w najlepszej ósemce Ligi Mistrzów. No tutaj zasłużyliśmy na to zwycięstwo. Expected goals 2,17 do 1,08, strzały 13 do 11. Dawid Espeso, 3 sytuacje stuprocentowe wykreował ten chłopak. Może trochę przesadzam czasami nad zachwytami nad tym dzieciakiem, no ale jest nad czym się zachwycać, to będę to robił. Arsenal bije 6-0 Feyenoord. Wow, Arsenal pokazał klasę. No nie chciałbym. A, Laimer, żółta, czerwona kartka w czwartej minucie. Barcelona także awansowała. Bayern Monachium jest w ćwierćfinale. Manchester City, Liverpool 7-1 w dwumeczu z Napoli. Newcastle i PSG odpada Real Madryt. PSG, Newcastle, Liverpool, Freiburg, Manchester City, Bayern Monachium, Barcelona i Arsenal. <laughs> Haha, ależ zestawienie! Ależ to jest zestawienie. Raz, dwa, trzy, cztery angielskie kluby w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Brawo, brawo panowie. Jesteśmy po raz kolejny w najlepszej ósemce. Z kim byśmy chcieli zagrać? Z nikim byśmy nie chcieli zagrać. Byśmy chcieli zagrać, nie wiem, z Legią Warszawa albo z Nordsjælland, ale no z kimś musimy. Newcastle City. Wow. Nie wiem, z kim byśmy chcieli zagrać. Nie mam.
No bez komentarza, chłopie. Daj mi święty spokój. Freiburg, otrzymujemy prawie 10 milionów. No Gamdi 5-7, no tak, no jak szóstkę dostali to. Użyłeś mnóstwo okazji, muszę trochę też przestać z chwaleniem go, żeby go nie zagłaskać. Teraz pojedziemy na mecz z Leverkusen. Jak wygląda kalendarz? Leverkusen, następnie, o, będzie przerwa, fajnie. Dobra, teraz mamy trzy mecze ligowe. Mainz, Wolfsburg. My się pewnie spotkamy tutaj. Zobaczymy sobie w jednym odcinku dwa ćwierćfinały, a co tam będziemy rozpędzać tą karierę, bo już FM26 blisko. A jeszcze z dwa sezony przyznam, że chciałbym sobie tutaj zagrać. Nie wiem, czy później nie będą wpadały jakieś odcinki, takie raz godzinny może odcinek, żeby podsumować z 3 miesiące rozegrane, ale to zawsze takie mam plany, żeby pokontynuować kariery z poprzedniego FM-a, a wychodzi nowy i tam jest tyle pomysłów, tyle fajnych rzeczy się dzieje, że człowiek rezygnuje z tych poprzednich karier. Olmo, Javier Olmo, okej. Olmo? My kupiliśmy Olmo? Nie wiedziałem. Ale to nie ten Olmo. Ale pytań było mnóstwo. Bayer Leverkusen. 7,30 to jest najgorsza ocena treningu. Spójrzcie na to. To jest świetna, świetna wiadomość. 7,30. Nawet nie można go skrytykować za słaby wynik, no, za słaby trening, no bo jak? Ale tutaj wygląda to wszystko kapitalnie. Układa nam się to świetnie w tej drugiej fazie, w tej końcówce sezonu. Espresso już ma 3,5 gwiazdki na tle naszego zespołu. 8 goli, 5 asyst. No nie był on przez cały sezon podstawowym tym wyborem, ale od przyszłego sezonu już na 100% będzie. Już myślę, że do końca tego sezonu będzie naszym kluczowym graczem i od niego będzie się zaczynało ustalanie składu. Atubolu w bramce, Stangowski, Leandro i Marcos Eduardo, Tom Rote, Miretti, tak, Miretti. Kurczę, musimy sobie porozmawiać też z Ouedraogo, bo też słabą formę ma. Interakcja. Ostrzeżenie. Dobra, cieszę się, że ogarniasz temat. Także Ouedraogo zagra jeszcze. Tom Kraus, tu wychodzimy naszym najlepszym, najmocniejszym zespołem. Baturina, nie. Z lewej strony na pewno Espresso. W ataku dzisiaj wyjdzie Asare. Teraz tak, Ibrahimowicz, Charles, Baturina. No mam dylemat. Dobra, zdajmy jeszcze szansę Ibrahimowiczowi. Postawmy na te, powiedzmy, umiejętności.
Tak to w nich wygląda. W domu zostaje Conceição, no jego ewidentnie będziemy musieli sprzedać, ja już go wystawiam na listę transferową. Niestety, nie gramy skrzydłowym, on nie ma gotowości do gry, pewnie za chwilę będzie miał słabo. Chociaż nie, ja z nim rozmawiałem tak, że on zaakceptował tą rolę rezerwowego, no ale nie będziemy mu blokować tej kariery, to jest całkiem fajny zawodnik. Jakieś 20 milionów, 25 bym był z niego zadowolony, jakbym tyle dostał Barco, Augusto. Dobra, mamy Aznu i Tomarotę jako lewych obrońców. Może na wsparciu zagrał Ouedraogo. Zgłaszamy zespół. No i piękna byłaby historia, jakbyśmy wygrali też na Leverkusen, gdzie Nagelsmann jest trenerem. No ale tutaj wielu, wielu fantastycznych graczy. Zagrajmy tak jak ostatnio. Fajnie, że byli tak zmotywowani na ten Juventus. Nie była to jakaś wybitna rozmowa, czyli dobrze, bo mają wysoką determinację, wysoką ambicję nasi gracze. To zawsze cieszy. Espeso panuje świetnie nad piłką. Eduardo do Krausa. Ouedraogo. Ouedraogo! Żeby trochę niżej to poleciało, to byłaby cudowna bramka. I Kowar od bramki. Druga minuta. Bramka, bramka. Frimpong. Nico Paz. Ach, było blisko, żeby ten kontrpressing zadziałał, ale teraz działa. Kraus, Kusiasare. Na prawo do Sangowskiego. Sangowski prostopadle do Asare. Asare! 1-0! Czy tu był spalony? Nie wiem, ale kapitalne zagranie. Nie było spalonego! 1-0, trzecia minuta. Prowadzimy na Leverkusen. Prowadzimy z Bayerem Leverkusen na ich stadionie. Sangowski. Powiedziałem, prostopadła piłka. Świetnie wyszedł do tej prostopadłej piłki Asare. Pewnie pokonuje strzałem po długim rogu Kowara. Bramkarz Leverkusen bez szans. To był spalony, zobaczmy. Ależ to się wkleił w tą linię. No, cudowny transfer Asare. Cudowny transfer. Nie dość, że osłabiliśmy Bayern, to jeszcze dostaliśmy kapitalnego napastnika, który jest niezwykle skuteczny. Ouedraogo, oj, oj, oj. No i super to rozegrali na jeden kontakt. Ach, zabrakło tego ostatniego podania. Frimpong, Espeso, jaki pressing, brawo. Rote. Eduardo, rozgrywajmy teraz to spokojnie. Kraus, Kraus, on potrafi się przy piłce utrzymać. Doświadczony Niemiec. Dobra piłka do Rote, Ibrahimowicz. Niestety. Ibrahimowicz jest bez formy, no. Pudłuje w cudownych sytuacjach. Taka była, no dla mnie to była 100% sytuacja. Taki gracz jak Arijon Ibrahimowicz powinien tą piłkę skierować do bramki. Hincapié, Sangowski, przechwyt. Leandro, graj, graj spokojnie, dobrze. Eduardo. Rote. Rote. Błąd nie, Miretti jest szybszy. Ibrahimowicz do Ouedraogo. Espeso.
Spalony. Czemu Ouedraogo to zagrywał? Dlaczego nie poszedł sam? Ależ niefortunne podanie. No mógł to strzelić sam. Chciał być koleżeński, chciał wypuścić jeszcze Espeso na sytuację stuprocentową, ale no niestety Hiszpan był na spalonym. Kurczę, no. W ostatniej chwili tak ryzykujemy. Błąd Rote, źle. Nie możemy tak grać, no. Rote, Eduardo, Espeso. Ach, no za długo otoczyli go w dwóch i odbierają piłkę. Palacios do spółki chyba z Frimpongiem. Tapsoba, błąd! Asare! Asare! Ale gol! Jonah Kusi Asare! To jest napastnik kompletny! Co on tu zrobił? Ależ bramka! Kowal bez szans! Tapsoba fatalny błąd, popatrzcie! Asare 25 metrów, poprzeczka, ziemia, gol! Ależ rakieta posłana przez szwedzkiego napastnika. Kapitalna bramka, ależ to cieszy, ależ cieszą transfery. Spójrzcie teraz, Sangowski, Asare sprowadzeni w styczniu. To jest znajomość ligi, to jest właśnie znajomość tego języka. Oni wchodzą z buta, wjeżdżają do drużyny, nie potrzebują żadnej aklimatyzacji, znają tutaj ligę, znają język. Pięknie. Sangowski 7,5, Asare 8,5. Dwa transfery świetne, które pokazują, że to były idealnie wydane pieniądze. Jeszcze świetnie sobie radzicie, tak, rozmowa motywacyjna, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, dzisiaj słabszy mecz kilku zawodników, jak Leandro 6-6, Espeso, Ibrahimowicz, żółte kartki, Rote, no tutaj już jeszcze chwilę i zmienimy chyba paru piłkarzy, Rote, Espeso dobrze przyjął, ale jest, o, teraz agresywny pressing Leverkusen, Ouedraogo. Ach, chciał sam, chciał sam, ale zatrzymany. Belocian, Clemens, Nico Paz, Leandro. Kolejny przechwyt. Ouedraogo wypuści Sangowskiego, tak? Łukasz Sangowski, Sangowski, dośrodkowanie źle, a źle, no trochę niecelne, za lekkie, ale cały czas mamy piłkę. Kraus, na pewno dobrze chciał Kraus do Sangowskiego. Będzie jeszcze raz okazja do dośrodkowania? Jeszcze nie teraz. Ouedraogo. Może on. Asare, Asare, 3-0. Jonah Kusi Asare, co my tu robimy? Ależ trafiliśmy strzelca wyborowego. Cudownie, cudownie ten chłopak gra w piłkę. To jest hat-trick, hat-trick na Bay Arena w Leverkusen. Nie pozostawiamy dzisiaj aptekarzom żadnych wątpliwości, kto jest lepszy. I teraz jest właśnie ta zemsta.
o której mówiłem w przypadku pierwszego spotkania. To ma miejsce dzisiaj. Baturina, Charles, może Charles, zróbmy tak. I Charles Ouedraogo, ok. Dzisiaj następuje ten akt zemsty, który nosi imię Jonah Kusi-Asare, hat-trick Szweda, 3-0 na Bayarena. Ouedraogo już też możemy go zmienić, bo jest bardzo zmęczony. Puśćmy Vipera. Owacja na stojąco od naszego sektora kibiców, a to owacja na stojąco jest. Że Viper pograł 2 minuty może. 10 minut do końca i gramy w dziesiątkę, bo nie mamy zmian. Nie mamy jeszcze jedną. Nie, nie mamy zmian, chwila. No nie mamy zmian. No tak, bo Viper przecież wszedł. Ale byłoby chichot losu, jakbyśmy tutaj jeszcze stracili jakieś bramki. Że wpuszczamy. Owacja na stojąco, tutaj mówię, że tak, Asare schodzi. Ale Viper no wytrzymał ledwie 2 minuty bodajże. Ale tu raczej nic tam się już nie stanie. No to z 3 bramki przewagi na 3 minuty przed końcem tego meczu. Frimpong, Nico Paz. A znów przechwycił, jest Charles. Baturina nie dobiegł do tej piłki. Zostawiony sam sobie Nico Paz. Beyer obok. Wow. Wow, ale spudłował napastnik Leverkusen. No ta końcówka zdecydowanie pod dyktando Bayeru, ale to tylko z tego względu, że graliśmy w dziesiątkę. Wygrywamy 3-0, jesteśmy zabójczo skuteczni. Kusi Asare, hat-trick szwedzkiego napastnika. Bayern także wygrywa. Bayern wygrywa z 4 tygodnie Vipera. Kurczę, znowu. No mamy Asare, jest Asare, jest jeszcze Abraham, który jak najbardziej robi swoją robotę. Abraham strzelił 14 goli, a zagrał tylko 8 razy w podstawowym składzie, no ale Asare ma bramek 10, 7 spotkań, 3 jako rezerwowy, 10 bramek, 8,18 średnia z 5 meczów, 7,81 średnia całkowita z tych 10 meczów. Jonah Kusi-Asare, zobaczcie, już rozwój idzie w górę. Świetnie mu chyba zrobiła ta zmiana otoczenia, no bo w Bayernie, jak widzimy, Strzelił... A, no nie wiem, jak on, muszę to zobaczyć, że tutaj, tak, tutaj. 13, 6 meczów, 11 z ławki, 17 spotkań i 3 gole i do tego 3 asysty. No ewidentnie Bayern nie potrafił go wykorzystać w prawidłowy sposób. My to robimy tak, jak się należy, a on odwdzięcza się bramkami, które dają nam niezwykle istotne punkty. Ja wam za dzisiaj serdecznie dziękuję. Fantastyczny odcinek. Dobrze się bawiłem. W końcu mogę powiedzieć, że świetnie się bawiłem przy nagrywaniu. Ale tak to zazwyczaj jest, jak się zwycięża mecze. No, nie oszukujmy się. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.